Witaj. Na początek usiądź lub połóż się wygodnie. Jeśli chcesz, zamknij oczy. Zwróć uwagę na swój oddech. Zauważ go. Wdech i wydech. Co czujesz przy każdym swoim wdechu i wydechu? Pozwól swojemu oddechowi płynąć swobodnie i poczuj, jak z każdym wydechem Twoje ciało się rozluźnia. Teraz poświęć chwilę na to, aby podziękować sobie za to, że tu jesteś, za to, że dajesz sobie czas. Poczuj wdzięczność za swoją drogę, którą masz za sobą i za to, co jeszcze przed tobą. Zauważ, jak wiele w twoim życiu zmieniło się na lepsze, choćby odrobinkę. Poczuj wdzięczność za to.
Jak najbardziej możesz czuć dumę z tego, w jakim miejscu się teraz znajdujesz. Podziękuj za to. Poczuj, jak uczucie wdzięczności rozpływa się po Twoim ciele. Wyobraź sobie, że wdzięczność otacza Cię i otula w pełnym miłości uścisku, a później wnika w Ciebie i wypełnia całe Twoje wnętrze. Poczuj wdzięczność za to wszystko, co już osiągnęłaś, co już osiągnąłeś. Jesteś na właściwej ścieżce. Zanurz się w tym uczuciu wdzięczności. Poczuj, jak Twoje ciało się rozluźnia. Jesteś wystarczająca. Jesteś wystarczający.
Twoja droga rozpościera się przed Tobą w takim tempie, w jakim powinna. Nic nie dzieje się ani za szybko, ani za wolno. Jest tak, jak ma być. Jesteś bezpieczny. Jesteś bezpieczna. Jakie owoce swojej pracy dostrzegasz? Mogą to być najdrobniejsze sprawy lub większe przedsięwzięcia. Podziękuj za wszystko, co udaje Ci się osiągać. Poczuj wdzięczność. Teraz powtórz w myślach za mną. Możesz też pomyśleć o konkretnych przykładach, ale pamiętaj, że nie jest to konieczne. Dziękuję za swoje życie. Dziękuję za to, gdzie jestem. Dziękuję za swoją drogę, za moje przeszłe doświadczenia i za to, co mnie jeszcze czeka. Dziękuję za ludzi, którzy mnie otaczają. Dziękuję za to, co mam. Dziękuję za to uczucie spokoju i relaksu. Jestem tu, gdzie mam być. Wszystko jest tak, jak ma być.
Jest dobrze. Teraz wróć do swojego oddechu. Zauważ go i pozwól sobie być w tym uczuciu wdzięczności. Pomyśl teraz o czymś, za co szczególnie chcesz podziękować. Cokolwiek do ciebie przyjdzie, zaakceptuj to. Teraz, kontynuując oddychanie, porusz palcami u stóp i u rąk. I jeśli jesteś gotowa, jeśli jesteś gotowy, otwórz oczy i idź dalej w swój dzień z wdzięcznością. Dobrego dnia.